W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Czytamy w dzisiejszej antyfonie na wejście. Jeśli zachowasz pamięć o występkach, Panie, Panie, któż się ostoi? Te słowa usłyszeliśmy dziś wyśpiewane na początku mszy świętej. Ale czy zdajemy sobie sprawę z powagi tego, co tak naprawdę psalmista tutaj Panu Bogu wyśpiewuje, a wraz z nim i my? Czy nie jest tak, że owe słowa doskonale odnoszą się i do dzisiejszej Ewangelii? Ewangelii być może najbardziej znanej wszystkim chrześcijanom, tym słowom, które z pewnością wielokrotnie powtarzaliśmy i które być może większość katolików nawet zna na pamięć. Oddajcie cesarzowi co cesarskie, a Bogu co boskie. Pan nasz Jezus Chrystus raz jeszcze przypomina nam o obowiązku zachowania sprawiedliwości, sprawiedliwego postępowania. I jakże często, słuchając tej Ewangelii co roku, a być może i częściej czytając ją, uspokajamy się poniekąd. Ha, że Pan nasz Jezus Chrystus podał nam tu rzeczywiście słuszny powód do unikania niepłacenia niesprawiedliwych podatków nakładanych przez państwo, co poniekąd jest prawdą, ale jakże łatwo zapominamy o drugiej części tego słowa, które Pan nasz Jezus Chrystus tutaj mówi. Oddajcie Bogu co boskie. I wówczas powinniśmy się zatrwożyć. I jak psalmista zawołać: jeśli zachowasz pamięć o występkach, Panie, Panie, któż się ostoi? Bo czyż nie jest tak, że pamiętając o tym, co się należy, a co się nie należy władzy, państwu, zapominamy niestety o tym, co my sami jesteśmy dłużni Panu Bogu. Pomijamy zatem drugą część zdania, które wypowiada do nas dzisiaj Zbawiciel. Czy bowiem zastanawialiśmy się najpierw tak naprawdę, co my właściwie otrzymujemy od Boga? Otrzymujemy od Niego rzecz jasna wszystko. I nie sposób spłacić się, wypłacić się z powodu długów, jakie wobec Pana i Stwórcy nieustannie zaciągamy w każdej sekundzie. Jesteśmy tylko i wyłącznie Jemu przecież wdzięczni to, że istniejemy. Ale oprócz tych wszystkich darów przyrodzonych, a także darów, najróżniejszych darów łaski, otrzymujemy przecież od naszego Boga coś szczególnego.
Otrzymujemy Niego samego w Najświętszym Sakramencie, w Komunii Świętej. I wówczas powinniśmy się zatrwożyć na słowa, które wypowiada Pan nasz Jezus Chrystus. Oddajcie Bogu co boskie. Czy my bowiem pamiętamy w ogóle, co też się dzieje w chwili, kiedy klękamy przy balaskach? Czy nie jest tak, że przez całe nasze życie, tak naprawdę do tej pory, od chwili naszej pierwszej Komunii Świętej, zaczęliśmy tylko i wyłącznie zaciągać wobec Pana Boga dług? Nawet nie zaczęliśmy myśleć o tym, aby go spłacać. Co my bowiem otrzymujemy w chwili, kiedy przyjmujemy samego Boga pod postacią chleba? Pokarm, zwyczajny pokarm doczesny, sprawia w naszym ciele, w naszym życiu cztery pożytki. W wielkim uproszczeniu. Po pierwsze, utrzymuje człowieka przy życiu. Po drugie, pomnaża wzrost i jego siłę. Po trzecie, wzmacnia słabość, zwłaszcza w chwili słabości, w chwili chorób. I po czwarte, nie mniej ważne, sprawia człowiekowi przyjemność. Otóż Komunia Święta w nieporównywalnie większym stopniu takie same skutki sprawuje w naszych duszach. I to za każdym razem, kiedy ją przyjmujemy. Po pierwsze, utrzymuje i pomnaża w nas łaskę uświęcającą. Tą, która sprawia, iż zanurzeni w boskiej naturze, z tą boską naturą złączeni, żyć możemy na wieki. I tak jak pokarm doczesny kiedyś przestanie pełnić funkcję podtrzymywania naszego życia, takowa łaska uświęcająca, która nas wzrasta, ilekroć przyjmujemy Komunię Świętą, sama z siebie nigdy nas nie opuści, jeśli dobrowolnie nie popełnimy grzechu śmiertelnego. Po drugie, Komunia Święta sprawia, iż owa łaska w nas nie tylko jest utrzymywana, pomnażana, ale i w naszej duszy wzrasta. Pomnaża bowiem wiarę, nadzieję, miłość wobec Pana Boga i wobec bliźniego. Po trzecie, Komunia Święta wzmacnia też nasze osłabione siły duchowe. Komunia Święta jest lekarstwem na wszystkie nasze słabości. Czyż to nie Komunia Święta właśnie, wbrew temu, co chcieliby powiedzieć nowinkarze, co chcieliby powiedzieć wszyscy moderniści, pseudoliturgiści, pseudoteologowie, czyż to nie Komunia Święta była właśnie ową siłą, która pozwalała tym niezliczonym rzeszom męczenników iść na śmierć, w jej obronie oddać życie, jak przykład, na przykład święty Tarsycjusz. Czyż to nie ona sprawiła, że pośród pogańskiego świata chrześcijanie wyróżniali się swoją miłością i swoją czystością? Nie na darmo zatem wielki Święty Cyryl powie nam, jeśli nadyma cię pycha, przyjmij sakrament, a ten pokorny chleb uczyni cię pokornym. Opanowuje cię skąpstwo, pożywaj tego chleba a niebieskiego, a ten szczodry chleb uczyni cię szczodrobliwym. Owieje cię zaraźliwe powietrze zazdrości lub nienawiści, bierz chleb anielski, a ten miłościwy chleb uczyni cię pełnym miłości. Jesteś niemiernym, nieumiarkowanym w jedzeniu i piciu, pożywaj ciało i krew Chrystusowe. A to ciało umartwione, napojone żółcią i octem, utrzyma cię we wstrzemięźliwości. Kusi cię grzech nieczysty, przyjmij ten sakrament, a uczyni cię czystym i skromnym, pisze Cyryl. Chleb ten rzeczywiście jest lekarstwem na wszystkie nasze bolączki, gładzi grzechy poprzednie, wzmacnia w nas łaskę, a niejednokrotnie dzięki dotknięciu łaski daje nam i odczuć, co nie jest istotne, i pociechy duchowe. Podobnie jak dobry posiłek raduje nasze serce. Co pędzi misjonarzy na, kwa-, na krańce skwarnego świata, jeśli nie Komunia Święta? Co tylu pozwala trwać mocno przy wierze, mimo przeciwności, jeśli nie Komunia Święta? Zgaśmy na chwilę słońce nad naszym nieboskłonem, a po niedługim czasie, już mniej więcej po siedmiu, ośmiu minutach, bo tyle czasu potrzebuje słońce, żeby dotrzeć na ziemię, ziemia stanie się tylko zimnym, ciemnym głazem, na którym jakiekolwiek życie nie będzie możliwe. Zgaśmy owo słońce Komunii Świętej i w krótkim czasie będziemy musieli duchowo zginąć. Wnet zobaczymy ohydne rozpasanie i samolubne pogaństwo. Dokładnie tak, jak coraz częściej widzimy to na naszych ulicach. Oddajcie Bogu co boskie. Widzimy, jak wiele otrzymujemy i jak rzadko, niestety, staramy się być przynajmniej za ów wielki dar wdzięczni. Czyż i w naszym życiu, czyż i w naszej kaplicy nie powtarza się owe wydarzenie, które miało miejsce w szesnastym wieku, w parafii, w której pracował święty Filip Nereusz, kiedy to pewnego razu zauważył, że jedna osoba opuściła Kościół niezwłocznie po przyjęciu Komunii Świętej. Co ów wielki święty apostoł Rzymu zalecił, nakazał? Otóż nakazał on ministrantom natychmiast wziąć świecę i podążać za ową osobą. I kiedy ów winowajca zorientował się, co się dzieje, czuł się niezwykle zawstydzony, zapytał, co też to ma znaczyć. I owi ministranci, mali chłopcy, powiedzieli, że przecież towarzyszą tylko Panu Jezusowi, który jest w ich sercu ze świecami.
Ile razy my, niestety, zachowujemy się wcale nie lepiej niż owa osoba uwieczniona przez świętego Filipa Nereusza. Jaka zatem ma być nasza odpowiedź? W jaki sposób mamy zacząć oddawać Bogu to, co jest boskie w obliczu tego wielkiego daru Komunii Świętej? Spłacimy Panu Bogu dług, jaki zaciągamy nieustannie przyjmując Komunię Świętą, o ile najpierw do niej dobrze będziemy się przygotowywać, a następnie składać za nią Panu Bogu dzięki. Zobaczmy, w jaki sposób przygotujemy nasze kościoły, nasze ołtarze. Jak zdobne nieraz w czasach, kiedy jeszcze wierzono w Pana Jezusa, kiedy wierzono w dogmaty wiary katolickiej w naszych kościołach, jakie piękne wznoszono same kościoły, same ołtarze i tabernakula, niejednokrotnie pokryte, pokryte złotem, podobnie jak złotem pokryta była Arka Przymierza, w której przechowywano zaledwie mannę. Zobaczmy, jakich kruszców używa Kościół Święty, ten wierzący Kościół Święty, ta wierząca jego część, aby sprawować najświętsze tajemnice złota i srebra, aby z nich przyrządzić kielichy, pateny, które dotykają Komunii Świętej. Jest to dla nas bardzo konkretny znak, że i my w ten sposób mamy gotować nasze dusze na przyjęcie Króla Królów, Pana Panów, chleba anielskiego, Baranka Bożego. I my zatem musimy troszczyć się o to, aby należycie przygotować najpierw nasze ciała poprzez post eucharystyczny. Najlepiej tych co najmniej trzech godzin, które zalecał Pius dwunasty, które zaleca nawet nowy kodeks brutalnie zmniejszający czas, jaki powinniśmy poświęcić na to, aby uzmysłowić sobie, że przyjmować będziemy nie zwykły pokarm, ale pokarm anielski. Dlatego też troszczymy się o schludność, przystępując do Komunii Świętej, o świąteczny strój, o brak jakichkolwiek światowych ozdób, jakiegokolwiek światowego wyzywającego makijażu, gdyż tu spotykamy się z samą niewinnością, która składać będzie pocałunek na naszych ustach z Jezusem Chrystusem. Ale oprócz przygotowań co do ciała, oprócz przyjmowania Komunii Świętej na kolanach, na język, do ust, o wiele ważniejsze są jeszcze przygotowania naszego ducha. I dlatego święty Paweł słusznie powiedział: niech doświadcza pierwej siebie człowiek, a tak niech je z tego chleba i z tego kielicha pije, bo kto niegodnie je i pije, sąd sobie i potępienie pożera, mówi święty apostoł.
Zatem pierwszym naszym obowiązkiem, pierwszym przygotowaniem jest stan łaski uświęcającej. Dobry katolik, ba, powiedziałbym, że w ogóle katolik to ktoś taki, kto jest zawsze gotów przyjmować Pana naszego Jezusa Chrystusa do swojego serca. To znaczy, to jest ktoś taki, któremu, kiedy zdarzy się nieszczęście popełnienia grzechu śmiertelnego, nie trwa w nim ani chwilę, ale natychmiast oczyszcza się w sakramencie pokuty. Tylko taki człowiek zasługuje w pełni na miano katolika. Tak jest. Ale to jedno, podstawowe co prawda z przygotowań. Innym przygotowaniem, niezbędnym przygotowaniem jest rozważanie tego, kto ma przyjść do nas w Komunii Świętej. Czy wczoraj wieczorem zastanowiliście się przez chwilę, co też będzie się działo za chwilę tutaj? Czy zastanowiliście się nad tym, kogo macie przyjąć do swoich serc? Czy zastanowiliście się, że nie idziecie tylko spełnić swój obowiązek, że nie idziecie sprawić komukolwiek przyjemności, tylko idziecie na wezwanie Boże do ołtarza Bożego, że sam Bóg, Stwórca Wszechświata, będzie raczył zniżyć się do swojego stworzenia. Czy choć jedną minutę poświęciliście na to, aby z wdzięcznością zapłonąć pragnieniem przyjęcia Króla Królów i Pana Panów, chleba anielskiego? Tak niewiele i dla każdego jest to dostępne. Następnie przez modlitwę przygotowujmy się do przyjęcia Komunii Świętej i wiedzmy, że najlepszym przygotowaniem do przyjmowania chleba anielskiego jest wysłuchy, wysłuchanie mszy świętej, a najlepiej czytanie z tego skarbca, z tej otwartej księgi, którą jest liturgia, z tych wszystkich świętych tekstów, które Kościół przed wiekami zostawił dla nas, gdyż w sposób najlepszy oddają Panu Bogu cześć, chwałę, a nas przygotowują na Jego przyjęcie. Dlatego tak zbawienną rzeczą jest, abyśmy pokochali nasze mszaliki i rozważali te teksty, które kapłan odmawia w naszym imieniu przy ołtarzu. I wreszcie, kiedy przyjdzie ta chwila, kiedy kapłan wzniesie najświętszą hostię przed nami i wezwie nas do tego, abyśmy wyznali naszą niegodność, uczyńmy to szczerze. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, abyś przyszedł pod mój dach, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Owe gesty bicia się w piersi nie mają być tylko teatralnym pokazywaniem sąsiadowi, że nasz żal jest większy, bo głośniej bijemy się w piersi, ale ma być szczerym wyznaniem naszej słabości i nędzy i ostatnim aktem wzbudzenia pragnienia przyjęcia naszego Zbawiciela na chwilę przed tym, kiedy do nas przyjdzie.
Jakże nie mamy zapalić się radością? Aniołowie zazdroszczą nam tylko jednej rzeczy, w cudzysłowie zazdroszczą, właśnie tego, że możemy przyjmować Najświętszy Sakrament, wobec którego my tyle razy jesteśmy obojętni. Oddajcie Bogu co boskie. Nie jest to nasza łaska, jest to nasz obowiązek. I naszym obowiązkiem jest także dziękczynienie po przyjęciu Komunii Świętej. Przez piętnaście minut w naszych sercach fizycznie obecny jest Jezus Chrystus. Ten sam, który chodził po Galilei, po Judei, który nawracał, uzdrawiał, czynił cuda. Ten sam, który teraz obecny jest w niebie ze swoim ciałem, krwią, duszą, bóstwem, ze swoim boską i ze swoją ludzką naturą. I jak my wobec tego faktu postępujemy, często czekamy tylko, aż owe piętnaście minut minie, abyśmy mogli wreszcie znowu zająć się swoimi sprawami. Zapominamy o tym, że On jest w naszych sercach po to, aby za nas i z nami się modlić i aby wysłuchać naszych próśb. Jak często po przyjęciu Komunii Świętej prosimy Go o cokolwiek. Jak często uwielbiamy Go. Jak często składamy Mu dzięki. Jak często wynagradzamy Go. Prawdopodobnie bardzo rzadko. Gdybyśmy tylko wiedzieli, że Jezus Chrystus, gdybyśmy wierzyli, że Jezus Chrystus jest w naszych sercach, to chcielibyśmy, aby owa chwila Komunii Święta nigdy się nie skończyła, jak pragnęli tego wielki, wielcy święci. Choć Bóg jest bezcenny, jak mówi Wawrzyniec z Kupoli w swojej walce duchowej, to w chwili komunii wart jest tyle, co ty. Cóż to znaczy? Znaczy to, że za Komunię Świętą masz mu się oddać całkowicie, bez wyjątku. Więcej nie wymaga, tylko tę twoją nędzę. Ta nędza musi zostać oddana zupełnie naszemu Panu. Prośmy Najświętszą Maryję Pannę, prośmy naszego Anioła Stróża, prośmy naszych patronów, którzy wiedzą, czym jest Komunia Święta, aby oni za nas dziękowali, aby oni za nas uwielbiali Jezusa Chrystusa obecnego w naszych sercach. Jeśli podczas każdej mszy świętej niezliczone zastępy anielskie otaczają ołtarz, to wiedzcie, że to samo czynią w chwili, kiedy ich Pan jest w waszych sercach. W jaki sposób wy się wówczas zachowujecie? Co za głupotą jest zatem trwanie w obojętności wobec Najświętszego Sakramentu. Co za głupotą jest odwlekanie Komunii Świętej. Co za głupotą jest odwlekanie spowiedzi świętej. Co za głupotą jest ograniczenie się raptem do przyjmowania chleba anielskiego raz do roku, aby uczynić zadość prawom Kościoła. Podczas jednej ze swoich wizji święty Jan Bosko Była to wizja senna. Widział Kościół pod postacią okrętu, na pokładzie którego stał Ojciec Święty, miotany przez wichurę, miotany przez fale, któremu groziło zatopienie, jak mówi święty Jan Bosko. On widział, że ten statek jest na granicy katastrofy, zniszczenia. I w tym, w tej potężnej wichurze, w tym potężnym sztormie zajaśniało światełko nadziei. Oto na horyzoncie pojawiały się dwie kolumny, do których ten statek zacumował. Mniejsza z nich, jak mówi święty Jan Bosko, to kolumna, na której stała Najświętsza Maryja Panna. I to do niej została zaczepiona jedna z kotwic okrętu. Druga, wyższa, wznioślejsza, piękniejsza, to kolumna, na której znajdował się Najświętszy Sakrament. Te dwie kolumny są jedynym ratunkiem dla Kościoła Świętego. Te dwie kolumny są treścią naszego apostolskiego życia. Modląc się dzisiaj w intencji misji katolickich, pamiętajmy, że misja rozpoczyna się w chwili, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą. Właśnie wówczas i my, z naszymi słabościami, być może z brakiem zdrowia, możemy stać się prawdziwymi misjonarzami, którzy zanoszą Chrystusa na koniec świata. Gdyż w chwili, kiedy przyjmujemy Go do naszego serca, musimy, możemy i musimy prosić Go o to, aby On raczył udzielić się jak największej ilości dusz. Prośmy zatem Najświętszą Maryję Pannę, tę, która miała godność, tę, która miała zaszczyt trwać przez dziewięć miesięcy w komunii z drugą osobą Trójcy Przenajświętszej, w fizycznej komunii, aby nauczyła nas, czym ów wielki dar, który od Pana Boga jest, otrzymujemy jest, oraz aby pomogła nam oddawać Bogu to, co boskie. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.